Hej, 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 kochani moi, witam Was w drugim odcineczku testu zdrapki, zdrapek <laughs> z numerem jeden. Tak jak mówiłam, będą cztery odcinki, każdy o wartości siedemdziesięciu siedmiu złotych. No i testujemy zdrapeczki, które kupiłam, wszystkie z numerem jeden. Dzisiaj będziemy drapać takie oto zdrapeczki. Mega pensja, premia trzy siódemki, jubilotka, kocham zdrapki, zielona kasa, szybkie pięćdziesiąt, no i gwóźdź programu Playbook siedem. No powiem Wam, dobrze by było, jakby coś się zwróciło, ale tego nie wie nikt. Jeżeli ktoś z Was nie oglądał testu jedynek pierwszego odcinka, no to zapraszam, zachęcam. Będzie również, e, na końcu tego odcinka, pojawi się okienko z poprzednią częścią, będzie można kliknąć, od razu przenieść się na tamten filmik. Zachęcam również, e, do zostawiania subskrypcji, łapeczek w górze, coś ta oglądalność jest kulawa. Także weźcie się w kupę <laughs> i oglądaj ta, jak mam nagrywać. Trzymajcie kciuki. Cały czas na kanale trwa konkurs. Jak dobijemy jeszcze trochę tych subskrypcji, bo na razie to mało co przekroczyło te trzy tysiące, no to będzie losowanie. E, dwóch zwycięzców dostanie dwa, dostanie, no, dwóch zwycięzców <laughs> będzie i każdy dostanie prezent. Co to nie mówiłam, taka niespodzianka, wiadomo, nie, nie wiadomo, e, jakie wielkie paczki to nie będą, ale będzie coś dla, ulo-, dla urody, Boże, już majacze, <laughs> dla urody, coś słodkiego, coś do podrapania. Teraz bierzemy się za szybkie pięćdziesiąt, w bonusie szukamy pięćdziesiątki, a mamy sztabkę. Tutaj szukamy trzech tych samych kwot. Mamy pięćset złotych, sto złotych, pięćdziesiąt złotych, cztery złote, cztery złote po raz drugi, pięćdziesiąt po raz drugi, stuwa po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy i pięćset po raz drugi. Także ta zdrapka jest pusta. F J. Raz udało mi się trafić pięćdziesiąt złotych w tej nowej wersji. W starej też mi się raz udało, albo nawet dwa. Zielona kasa. Szukamy wygrywających liczb. Szukamy też worka, takiego oto woreczka, który nam nic oczywiście nie mnoży. I co my tu mamy? Szukamy sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa i dwanaście. A mamy osiemnaście, czyli zaczynamy bokiem, trzy, trzynaście, trzydzieści dwa, jedenaście, no same oboki, czternaście, dwadzieścia, szesnaście, dziewięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, osiem, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy. No, na razie nie wygląda to dobrze. M S. Ja nieraz mówiłam, że nie wierzę w te jedynki, ale może. Przepraszam, chrypa jak, jak zwykle mnie bierze. Różowy diament. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też takiego diamenciku. Oczywiście również nic nam on nie mnoży. I szukamy osiem, warstwa do dupy, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden i jeden. A mamy dwadzieścia trzy, <clears throat> czternaście, przepraszam, dwanaście, trzydzieści pięć boczek, dwadzieścia również, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwójka, dziewiątka i osiemnaście. No masakra. B, B, N. Łyczka kawy wezmę. Za dużo gadam chyba, nie wiem. <clears throat> Przepraszam, w robocie gadam, tu gadam. Kocham zdrapki. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też serducha. Serducho daje nam od razu dwadzieścia złotych. Z dwa razy może miałam. I szukamy dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć i sześć. Już się zastanawiam, jaki numerek będziemy testować pojedynce. O, jest serducho, patrzcie. Super, czyli na zero nie będzie, będziemy mieli dwie dychy na pewno. No bo tu możemy odkryć, bo to są zawsze dwie dychy, nie ma tu elementu zaskoczenia. Ale super. Eee, nie wiem, czy zrobię ankietę, czy wybiorę sama numerek. Zobaczymy, może ankietę znowu zrobię, bo to jednak chyba fajniej mi się wydaje. Dajcie znać, jak myślicie. Czy mam sama wybrać, e, jakiś numer, czy zrobić kolejny raz ankietę, jak byście chcieli. Dajcie znać w komentarzach. Ja wiem, że komentarze są wyłączane. Mamy dwadzieścia złotych, super. Ja niestety nic na to nie poradzę. Po prostu wchodzę i je na nowo włączam. Tyle, co mogę zrobić. Są wyłączane cztery, pięć razy na dzień. Nieraz pójdę spać, a rano są po złości znowu wyłączone. Nie wiem, masakra. No ale spokojnie. Ja po chwili, po paru minutach, parunastu wchodzę i włączam je na nowo, także spokojnie.
Apeluję, żeby po prostu wejść po raz kolejny, zostawić komentarz. No chyba że ktoś nie ma ochoty już wchodzić raz jeszcze, nie ma czasu, no to zrozumiałe. Jubilotka, szukamy wygrywających liczb, szukamy też totalizatora i trofeum. Trofeum mnoży nam wygraną razy dwa. Nie chcę kłamać, ale chyba raz miałam stówę, ale nie pamiętam. I szukamy dziewięć, dwadzieścia cztery, szesnaście, dwadzieścia dwa i trzy. A co my tu mamy? A jest piętnastka obok i fajnie by było dwadzieścia złotych, czternaście, trzydzieści, <clears throat> przepraszam, osiem, jedenaście, osiemnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, zajechana ta zdrapka, czterdzieści, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, raz mi tu świeci, raz robi się pochmurno, co widać na nagraniu, dwadzieścia siedem, siedemnaście, dwanaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, piątka i dziewiętnaście. No niestety, co jest fajne w tej zdrapce, no to warstwa G T. Premia trzy siódemki, tu po prostu szukamy siódemek. Im więcej, tym lepiej. Nie będę czytać symboli. Szkoda mojego gardła. Nie ma siódemki, to nie ma. Wszystko dobrze widać. Po tej stronie nie ma. Jest siódemka, super. Czyli coś jeszcze dojdzie. Ok, mamy jedną siódemkę. O, i dwie dychy. No i super, i fajnie. Kodzik też znalazłam. Sobie tylko strzepię ten syf. To już na tą chwilę mamy wynik taki jak ostatnio. Mega pensja. Szukamy wygrywających liczb bądź dwóch napisów e, mega pensja, ale nie mam pojęcia, czy to jest jeszcze główna. Mamy trzydzieści dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, czterdzieści dwa i trzydzieści pięć. A co my tu mamy? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, no niestety boczek, mega pensja, dziewięć, czterdzieści, czternaście, cztery, osiem, czterdzieści osiem, Jedyneczka. czterdzieści cztery, czterdzieści dwa. O, jest wygrana, no super. osiemnaście, dwadzieścia dwa, trzy, jedenaście, trzydzieści jeden, siedem, czterdzieści pięć i dwa, a po czterdzieści dwa mamy dyszkę. No i fajnie. To mi się podoba. C C. Ok, C C. Jest dyszka. I teraz słuchajcie, ostatnia zdrapka Playbook. Jeśli tu będzie chociaż zwrot, to będziemy dzisiaj na plusie. Aż trzy złote. No jeżeli nie będzie nic, no to będziemy na minusie. Zobaczymy. Oczywiście Playbook jest numerem jeden. Szukamy tutaj w szafirowej wygrywających liczb. Szukamy też takiej oto siódemeczki. No i patrzymy. Szukamy cztery, dziewiętnaście, osiemnaście i osiem. A co my tu mamy? sześć, trzydzieści cztery, no nie mamy w ogóle takich wysokich, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzynaście, dwa, jedenaście, siedemnaście i jeden. No, no to chyba będzie dupa, no ale jeszcze są szanse. Tutaj szukamy siódemki bądź rubinu. Rubin mnoży nam wygraną razy dwa. A jest perła, perfum, lustro, pierścionek, portfel, kufer, szminka, zegarek, korona i złoto. No niestety, ja powiem Wam, nie mam szczęścia tego playbooka. W szmaragdowej szukamy po prostu trzech siódemek. No niestety, dwie siódemki. Szukamy, szukamy. Tu mamy dwie siódemeczki. No niestety. Raz mi się udało, słuchajcie, że playbook był wygrany właśnie tylko na tej stronie. Siódemka, siódemka. Niestety. Chociaż ta rozdzielczość. Jest jedna siódemka, druga. No i niestety nie ma nic. Ametystowa. Szukamy dwóch identycznych symboli. Są różne. No niestety.
Nie ma nic. Przedostatnia gra topazowa siedem. Tutaj szukamy trzech identycznych symboli bądź trzech siódemek. Trzy siódemki mnożą nam wygraną razy dwa. Kuszą, kuszą, ale nic z tego. Świnie. No niestety. I ostatnia gra diamentowa. Tutaj szukamy trzech tych samych kwot. No niestety. Tutaj szukamy symbolu pierścionka. No niestety playbook jest pusty. C, U, P. No szkoda, no szkoda. Playbook mnie nie lubi, no ale trudno, płakać nie będziemy. Także na dzisiejszy drugi odcinek testowy na siedemdziesiąt siedem złotych mamy pięćdziesiąt, także nie jest źle. Mamy dwadzieścia złotych w premii, dziesięć złotych w mega pensji i kocham zdrapki, mamy serduszko dwadzieścia złotych. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał. No i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa, pa.